Witajcie na kolejnym spotkaniu z farbami Aquarius od Romana Szmala. Tak jak obiecywałam, w tym odcinku zajmiemy się kolorem Quinacridone Scarlet trzysta pięćdziesiąt siedem. Tutaj dla porównania macie Aquarius Red z poprzedniego odcinka. Jak widzicie, odcień tych dwóch farb różni się znacząco. Ta jest bardziej chłodna, ta bardziej ciepła, tak lekko wpada, wpadająca w pomarańcz. <clears throat> Przyznam, że kolor ten zainteresował mnie dlatego, że ma być częściowo wymywalny, medium staining. Czy się uda, czy będzie, zobaczymy. Średnio granulujący, ósemeczka, czyli mocno światłotrwały, półtransparenty, no i wiadomo, pigment czerwony, N A, czyli właściwie nieoznaczony. Producent nie podaje, który to jest. <clears throat> Zobaczmy dla odmiany, jak on, jak on wygląda. Żeby tej wody nie było też za dużo jak poprzednio. O, powinno być w porządku. Zobaczcie, że głosowo troszkę nie domagam, ale infekcja nadal ma się niestety znakomicie w przeciwieństwie do mnie. <clears throat> O, widzicie, jest zupełnie inny niż Aquarius Red z poprzedniego odcinka. Dołóżmy mu tu troszkę więcej może na brzegu. O. Zróbmy go takim troszkę intensywniejszym. No właśnie tak. <clears throat> Jak przyjrzycie się bliżej, to idealnie widać, że nasz kolor zaczyna granulować. Przy okazji zaczyna też troszeczkę tracić na intensywności, kiedy schnie, ale zobaczymy, jak będzie wyglądał, gdy wyschnie totalnie. Możemy mu troszeczkę pomóc i podsuszyć go suszarką, także do zobaczenia za chwilkę. Dobrze, nasz kolor już podsechł, będziemy mogli robić drugą warstwę. Wybaczcie, była maleńka przerwa, kaszelek dopadł, więc jeszcze raz ja i teraz będziemy malowali drugą stronę.
Przy okazji zobaczcie, jak dużo wody trzyma ten pędzel. To jest Renesans Mop trzydzieści dwadzieścia. Mocno polecam, bardzo fajny pędzelek. I nałóżmy sobie nasz Quinacridone Scarlet. Ok, mamy warstwę. Zobaczmy zatem, jak wygląda na nim sól. Ale zanim będzie sól, to jeszcze pozwolę sobie podnieść i pokazać Wam, jak on pięknie granuluje. Właściwie to troszkę Was nawet przybliżam. O właśnie. Tutaj będzie widać, jak ładnie reaguje z solą. Dajmy mu chwilkę, niech sobie przereaguje. Żeby nie było nudno, pryśniemy też troszkę z pędzla. O właśnie, na tą część może. I powstają eleganckie grzyby. A co powstanie od soli, zobaczymy, jak całość zostanie podsuszona. Także zróbmy sobie sekundkę przerwy, włączę suszarkę, podsuszę i pokażę Wam, co mamy. Ok, nasz Quinacridone Scarlet wyschnął. Patrzcie, jak cudownie teraz wyglądają ślady od soli i grzyby od pryskania wodą. No po prostu wymarzony kolor do uzyskiwania jakichkolwiek efektów. Wygląda to nawet ładniej niż na wcześniejszym Aquarius Red. Przy okazji spójrzcie, jak te dwa kolory różnią się odcieniem. A tymczasem, skoro nasz <clears throat> Quinacridone Scarlet już wysechł, to zróbmy mu dodatkowy Paseczek tutaj i zobaczymy, czy się on wymywa. Może trochę z tej strony. O. Dosyć grubo tej farby. I zobaczymy, jaki będzie efekt. Może jeszcze troszeczkę. Dobrze, pasek gotowy. Teraz pójdę go wysuszyć i pokażę Wam, jak wygląda kwestia wymywania. Kartonik już wysechł, paseczek również, więc możemy zrobić teraz test wymywania. Wedle deklaracji producenta powinien wymywać się trochę lepiej niż Aquarius Red. A jak będzie, zobaczymy. Oho, wydaje się, że faktycznie <clears throat> będzie nieco lepiej. No, zdecydowanie jest lepiej niż w przypadku Aquarius Red. Przyznam, że tą czerwień wybrałam właśnie ze względu na to, że jest najbardziej wymywalna ze wszystkich czerwieni Aquariusów. Inne są wymywalne dużo gorzej. Patrzcie, jaka jest różnica pomiędzy jednym a, a drugim wymyciem. One w dalszym ciągu nie są może takie zupełnie do białego. Tutaj nie do końca widać, a może, może tak pod kątem. Ta farba gdzieś tam jednak mimo wszystko troszeczkę zostaje na kartce, ale i tak jest wymywana dużo lepiej niż w przypadku poprzedniego koloru. Natomiast kolor jest piękny, nasycony, taki bardziej ciepły. O, i teraz dla odmiany pokażę Wam, jak wygląda na tle innych. Quinacridone Scarlet, Aquarius Red, The Tint. Tutaj mamy Buff Titanium, Lemon Yellow i wymywalne, eleganckie Bismuth Yellow. Patrzcie, jakie, jakie piękne kolory, bardzo, bardzo intensywne. Wszystko Aquarius od firmy Roman Szmal.
A w następnym odcinku zajmiemy się kolorem rozwarstwiającym się, bardzo ciekawym zielonym, czyli Autumn Green, jesienna zieleń. Także czekajcie na kolejny filmik. Do zobaczenia i w następnym mogę powiedzieć, że będzie petarda.